Carlo Collodi, Pinokio. Rozdział trzydziesty szósty, ostatni. Pinokio wreszcie przestaje być pajacykiem i staje się prawdziwym chłopcem. Kochany jesteś, ojcze, jesteśmy uratowani, zawołał pajacyk. Musimy teraz tylko dostać się na brzeg, a to nie będzie trudne. I nie mówiąc nic więcej, popłynął szybko, chcąc jak najprędzej dostać się na brzeg. Nagle zauważył, że Geppetto drży i trzęsie się, jak gdyby miał wysoką gorączkę. Drżał ze strachu czy z zimna? Nie wiadomo. Być może z powodu jednego i drugiego, ale Pinokio, sądząc, że ojciec się boi, chciał go pocieszyć. Odwagi, ojcze, za kilka minut będziemy bezpieczni na lądzie. Ale gdzie jest ten błogosławiony ląd? Zapytał staruszek, który coraz bardziej zmartwiony usiłował przebić wzrokiem odległe ciemności. Rozglądam się na wszystkie strony i nie widzę nic prócz morza i nieba. Ja widzę brzeg, powiedział pajacyk. Pamiętaj, ojcze, że jestem jak kot. Lepiej widzę w nocy niż w dzień. Biedny Pinokio udawał, że jest spokojny i zadowolony, ale daleko mu było do tego. Zaczynał odczuwać zniechęcenie, siły go opuszczały i coraz trudniej było mu oddychać. Czuł, że nie wytrzyma zbyt długo, a brzeg wciąż był daleko. Przepłynął jeszcze kawałek, a potem zawołał słabym głosem. Pomóż mi, ojcze, pomóż, bo umieram. I rzeczywiście ojciec i syn utonęliby, ale w tej samej chwili z morza dobiegł ich głos przypominający rozstrojoną gitarę. Co, co się dzieje? To ja i mój biedny ojciec. Znam ten głos. Ty jesteś Pinokio. Otóż to, a ty kim jesteś? Jestem Tuńczykiem, którego spotkałeś w żołądku rekina. I jak udało ci się uciec? Poszedłem za twoim przykładem. Ty pokazałeś mi drogę, a ja wyszedłem za tobą. Tuńczyku, pojawiłeś się w odpowiedniej chwili. Zaklinam cię na miłość do twoich dzieci, małych tuńczyczków. Pomóż nam, abyśmy nie zginęli. Z przyjemnością. Chwyćcie obydwaj mój ogon, a ja was pociągnę. W mgnieniu oka będziecie bezpieczni na lądzie. Jak łatwo możecie sobie wyobrazić, Geppetto i Pinokio nie odrzucili propozycji, ale zamiast uczepić się ogona, woleli wdrapać się na grzbiet tuńczyka. Czy nie jesteśmy zbyt ciężcy? Zapytał Pinokio. Ciężcy? Ależ skąd? Jesteście lekcy jak dwie muszelki, odparł tuńczyk, który był duży jak dwuletni koń. Gdy tylko dotarli na brzeg, Pinokio jako pierwszy zeskoczył na ziemię, żeby pomóc ojcu. Potem zwrócił się do tuńczyka. Kochany przyjacielu, uratowałeś mojego ojca i doprawdy brak mi słów, żeby ci podziękować. Pozwól, że cię uściskam na znak wiecznej wdzięczności. Tuńczyk wystawił nos z wody, a Pinokio ukląkł na piasku i czule ucałował go w policzek. Biedny Tuńczyk, który nie był przyzwyczajony do takich czułości, rozpłakał się jak dziecko.
Czuł się taki zakłopotany i zawstydzony, że odwrócił się szybko, zanurkował w morzu i zniknął. Wstawał dzień. Pinokio podał ramię Geppettowi, który był taki słaby, że ledwo mógł stać, i powiedział: Oprzyj się na moim ramieniu, kochany ojcze, i chodźmy. Będziemy szli bardzo, bardzo powoli, a jeśli się zmęczymy, odpoczniemy przy drodze. A dokąd idziemy? Zapytał Geppetto. Poszukać domu, w którym ktoś będzie na tyle dobry, żeby dać nam kawałek chleba i trochę siana, na którym będzie można się przespać. Nie uszli nawet stu kroków, kiedy zobaczyli dwóch biedaków, którzy siedzieli na kamieniu i żebrali. Byli to kot i lis, ale wyglądali tak nędznie, że ledwo można ich było rozpoznać. Kot, który przez tyle lat udawał ślepotę, w końcu rzeczywiście stracił wzrok. Lis był stary, chudy, niemal zupełnie wyleniały i nawet nie miał ogona. Ten sprytny złodziej popadł w taką nędzę, że pewnego dnia był zmuszony sprzedać swój piękny ogon, żeby mieć za co przeżyć. Och, Pinokio! Zawołał płaczliwym głosem. Błagamy cię, wspomóż nas, jesteśmy starzy, zmęczeni i chorzy. I chorzy, powtórzył kot. Żegnajcie, fałszywi przyjaciele, odparł pajacyk. Oszukaliście mnie już raz, ale nigdy więcej nie dam się przechytrzyć. Uwierz nam, dzisiaj naprawdę jesteśmy ubodzy i głodni. Głodni, powtórzył kot. Jeżeli jesteście biedni, to zasłużyliście na to. Stare przysłowie mówi, kradzione nie tuczy. Żegnajcie, fałszywi przyjaciele. Zlituj się nad nami, nad nami. Żegnajcie, fałszywi przyjaciele. Stare przysłowie mówi, ze złej pszenicy nie będzie dobrego chleba. Nie opuszczaj nas, nie opuszczaj. Żegnajcie, fałszywi przyjaciele. Stare przysłowie mówi, nosił wilk razy kilka i ponieśli i wilka. Machając na pożegnanie lisowi i kotu, Pinokio i Geppetto spokojnie poszli dalej. Po kilku krokach zobaczyli stojącą na końcu długiej drogi, w pobliżu kępy drzew, małą chatkę zbudowaną ze słomy. Ktoś musi tu mieszkać, powiedział Pinokio. Sprawdźmy. Podeszli do chatki i zapukali do drzwi. Kto tam? Zapytał cichy głosik. Biedny ojciec i jeszcze biedniejszy syn, głodni i bez dachu nad głową, odpowiedział pajacyk. Przekręć klucz, a drzwi same się otworzą, odpowiedział głosik. Pinokio przekręcił klucz i drzwi otworzyły się. Gdy tylko weszli, rozejrzeli się, ale nikogo nie zobaczyli. Hej, hej, gdzie jest gospodarz? Zawołał Pinokio, bardzo zdziwiony. Tutaj na górze. Ojciec i syn spojrzeli na sufit, a tam na belce siedział gadający świerszcz. Och, witaj mój świerszczu, kochany świerszczu, rzekł Pinokio, kłaniając się grzecznie. Teraz nazywasz mnie kochanym świerszczem, ale czy pamiętasz, jak rzuciłeś we mnie młotkiem, żeby mnie zabić? Masz rację, kochany świerszczu, teraz ty rzuć we mnie młotkiem, zasłużyłem na to, ale oszczędź mojego biednego ojca. Oszczędzę i ojca, i syna. Chciałem ci tylko przypomnieć, jak kiedyś wobec mnie zachowałeś się.
Żeby nauczyć cię, że musimy być grzeczni i uprzejmi dla innych, jeśli chcemy, aby i oni okazywali nam grzeczność i uprzejmość, kiedy znajdziemy się w kłopotach. Masz rację, świerszczyku, masz rację, rację, masz całkowitą rację i zapamiętam, czego mnie nauczyłeś. Czy możesz mi powiedzieć, jak udało ci się kupić tę śliczną chatkę? Podarowała mi ją wczoraj mała kuska o błękitnych włosach. I co się z nią stało później? Nie wiem. Czy jeszcze kiedyś wróci? Nigdy. Odeszła becząc smutno i wydawało mi się, że mówi: biedny Pinokio, już nigdy go nie zobaczę, rekin na pewno go już zjadł. Czy rzeczywiście tak powiedziała? Więc to była ona, to była moja kochana wróżka, wykrzyknął Pinokio, płacząc gorzko. Płakał długi czas, a w końcu otarł oczy i urządził posłanie ze słomy dla ojca. Ułożył go na nim i zwrócił się do gadającego świerszcza. Powiedz mi, świerszczyku, gdzie mogę dostać tutaj szklankę mleka dla mojego biednego ojca? Trzy pola stąd mieszka wieśniak imieniem Jan, który ma kilka krów. On da ci, czego potrzebujesz. Pinokio pobiegł do domu Jana. Wieśniak zapytał go. Ile mleka chcesz? Szklankę. Szklanka kosztuje grosz. Najpierw musisz mi zapłacić. Nie mam pieniędzy, odparł Pinokio, smutny i zawstydzony. Bardzo niedobrze, pajacyku, bardzo niedobrze. Skoro ty nie masz pieniędzy, ja nie mam mleka. Szkoda, odparł Pinokio i odwrócił się, żeby odejść. Zaczekaj chwilę. Powstrzymał go wieśniak. Może dojdziemy do porozumienia. Czy umiesz ciągnąć wodę ze studni? Mogę spróbować. Więc idź do studni i wyciągnij sto wiader wody. Dobrze. Kiedy skończysz, dam ci szklankę ciepłego, słodkiego mleka. W porządku. Wieśniak zaprowadził pajacyka do studni i pokazał mu, jak ciągnąć wodę. Pinokio zabrał się do pracy najlepiej jak umiał, ale na długo przed jej ukończeniem był zmęczony i ociekał potem. Jeszcze nigdy w życiu tak ciężko nie pracował. Do tej pory, rzekł wieśniak, wodę ciągnął mój osioł, ale teraz biedne zwierzę umiera. Czy zaprowadzisz mnie do niego? Chętnie. Gdy tylko Pinokio wszedł do stajni, zobaczył osiołka leżącego na sianie, wycieńczonego głodem i ciężką pracą. Patrzył na niego przez długą chwilę i w końcu powiedział do siebie. Znam tego osła, widziałem go już kiedyś. I nachylając się nisko nad osiołkiem zapytał. Kim jesteś? Osioł otworzył znużone oczy i odparł w tym samym języku. Jestem knotem. Potem zamknął oczy i umarł. O, mój biedny knocie, rzekł Pinokio słabym głosem i otarł oczy garścią siana, które podniósł z ziemi. Aż tak ci żal osła, który nic cię nie kosztował? Zdziwił się wieśniak. A co mam powiedzieć ja, który zapłaciłem za niego dobrą sumkę? Widzisz, on był moim przyjacielem. Przyjacielem?
Kolegą ze szkoły. Co? Roześmiał się wieśniak. Do twojej szkoły chodziły osły, ależ musieliście pilnie się uczyć. Pajacyk zawstydzony i zraniony tymi słowami nic nie odpowiedział, tylko zabrał szklankę mleka i wrócił do ojca. Począwszy od tego dnia przez ponad pięć miesięcy Pinokio codziennie wstawał o świcie i szedł do Jana ciągnąć wodę ze studni. Codziennie dostawał szklankę ciepłego mleka dla ojca, który z każdym dniem stawał się zdrowszy i silniejszy. Ale to nie wystarczyło Pinokiowi. Nauczył się wyplatać koszyki z trzciny i sprzedawał je. Dzięki temu on i Geppetto mieli co jeść. A Pinokio mógł kupić różne rzeczy, między innymi fotel na kółkach, wytrzymały i wygodny, w którym woził ojca na spacer w pogodne, ciepłe dni. Wieczorem pajacyk uczył się przy świetle lampy. Za pieniądze, które zarobił, kupił książkę, w której brakowało kilku stron i w krótkim czasie nauczył się czytać. Do pisania używał długiego kijka zaostrzonego na końcu. Nie miał atramentu, więc zastępował go sokiem z czarnych jagód albo wiśni. Z czasem jego pilność została nagrodzona. Powodziło mu się nie tylko w nauce, ale również w pracy. I nadszedł dzień, kiedy zarabiał tyle, żeby zapewnić ojcu wygodne, szczęśliwe życie. Dla siebie zaoszczędził olbrzymią sumę pięćdziesięciu groszy, za które zamierzał kupić sobie nowe ubranie. Pewnego dnia powiedział do ojca: Idę na targ, żeby kupić sobie surdut, czapkę i buty. Kiedy wrócę, będę taki wystrojony, że weźmiesz mnie za bogacza. Pobiegł do wsi, śmiejąc się i śpiewając. Nagle usłyszał, że ktoś woła go po imieniu i rozglądając się, skąd dochodzi głos, ujrzał wielkiego ślimaka wychodzącego z krzaków. Poznajesz mnie? Zapytał ślimak. Tak i nie. A pamiętasz ślimaka, który mieszkał u wróżki o błękitnych włosach? Pamiętasz, jak otworzyłem ci drzwi pewnej nocy i przyniosłem ci śniadanie? Pamiętam wszystko, zawołał Pinokio. Powiedz mi prędko, mój ślimaczku, gdzie zostawiłeś wróżkę? Co robi? Czy mi przebaczyła? Czy o mnie pamięta? Czy nadal mnie kocha? Czy jest bardzo daleko stąd? Czy mogę się z nią zobaczyć? Na te pytania, którymi zarzucił go pajacyk, ślimak odpowiedział spokojnie jak zawsze. Mój kochany Pinokio, wróżka leży chora w szpitalu. W szpitalu? Tak. Zachorowała, w dodatku nie ma ani grosza, żeby kupić sobie kawałek chleba. Naprawdę? O, jakże mi przykro, moja biedna, kochana wróżka. Gdybym miał milion, zaraz bym z nim do niej pobiegł. Ale mam tylko pięćdziesiąt groszy. Proszę, chciałem kupić sobie ubranie. Zabierz pieniądze, ślimaczku, i daj je mojej wróżce. A co z nowym ubraniem? A jakie to ma znaczenie? Sprzedałbym te łachmany, które mam na sobie, gdybym mógł jej tym pomóc. Idź szybko, wróć tu za parę dni, a wtedy, mam nadzieję, będę miał dla ciebie więcej pieniędzy.
Do tej pory pracowałem dla ojca, od tej pory będę pracował też dla matki. Do widzenia, wracaj prędko. Ślimak wbrew swoim zwyczajom pobiegł prędko jak jaszczurka w letnim słońcu. Kiedy Pinokio wrócił do domu, ojciec zapytał go: a gdzie twoje nowe ubranie? Nie znalazłem takiego, które pasowałoby na mnie. Poszukam innego dnia. Tego wieczoru zamiast iść spać o dziesiątej, Pinokio pracował aż do północy i zamiast ośmiu koszyków uplótł szesnaście. Potem położył się spać. Przyśniła mu się wróżka, piękna, uśmiechnięta i szczęśliwa, która pochyliła się nad nim, pocałowała go i powiedziała: Brawo, Pinokio, w nagrodę za twoje dobre serce wybaczam ci wszystkie twoje wybryki. Chłopcy, którzy kochają swoich rodziców i opiekują się nimi, kiedy są chorzy i starzy, zasługują na pochwałę nawet wtedy, kiedy nie są wzorami posłuszeństwa i dobrego zachowania. Postępuj nadal tak jak do tej pory, a będziesz szczęśliwy. W tym momencie Pinokio obudził się i szeroko otworzył oczy. Jakież było jego zaskoczenie i radość, kiedy spojrzał po sobie i przekonał się, że nie jest już pajacykiem, ale żywym chłopcem. Rozejrzał się i zamiast ścian ze słomy zobaczył pięknie umeblowany pokoik, najładniejszy jaki w życiu widział. W mgnieniu oka wyskoczył z łóżka. Na krześle, które stało obok, znalazł nowe ubranie, kapelusz i parę butów. Gdy tylko się ubrał, zanurzył ręce w kieszeniach i wyjął mały skórzany portfel, na którym widniał napis. Wróżka o błękitnych włosach zwraca pięćdziesiąt groszy swojemu kochanemu Pinokiowi z podziękowaniem za dobre serce. Pinokio otworzył portfel i zobaczył pięćdziesiąt złotych monet. Podbiegł do lustra. Z trudem rozpoznał samego siebie, bo patrzyło na niego odbicie wysokiego chłopca o jasnej twarzy, szeroko otwartych niebieskich oczach, ciemnobrązowych włosach i uśmiechniętych ustach. Otoczony był tyloma wspaniałościami, że z trudem mógł w nie uwierzyć. Kilka razy przetarł oczy, zastanawiając się, czy to sen, czy jawa. Doszedł do wniosku, że to jednak jawa. Ale gdzie jest ojciec? Zawołał nagle. Wbiegł do pokoju obok i zobaczył Geppetta, który przez tę noc odmłodniał o wiele lat. Ogromnie eleganckiego, w nowym ubraniu i wesołego jak skowronek o poranku. Był to ten sam dawny majster Geppetto, stolarz pracujący właśnie nad śliczną ramą na obraz, którą ozdabiał kwiatami, liśćmi i głowami zwierząt. Ojcze, ojcze, co się stało? Powiedz mi, jeśli możesz, zawołał Pinokio, rzucając mu się na szyję. To twoja zasługa, mój kochany Pinokio, odparł Geppetto. A co ja mam z tym wspólnego? Kiedy źli chłopcy stają się dobrzy i uprzejmi, dzięki nim ich domy napełniają się szczęściem i wesołością. Ciekaw jestem, co się stało z drewnianym Pinokiem. Jest tutaj, odparł Geppetto i wskazując dużego pajaca opartego o krzesło, z głową zwieszoną na bok, bezwładnie zwisającymi ramionami i podkurczonymi nogami. Pinokio patrzył na niego przez długą chwilę, a potem powiedział do siebie z wielkim zadowoleniem. Jaki śmieszny byłem jako pajac. I jaki szczęśliwy jestem teraz, kiedy wreszcie stałem się prawdziwym chłopcem.
Koniec rozdziału trzydziestego szóstego. Był to ostatni rozdział tej książki. Jeżeli się podobało, również zostaw coś miłego w odpowiedzi. Nie zapomnij wesprzeć kanału lub kliknąć guziczka podziękuj. No i z Pinokiem to by było chyba na tyle. A ja mówię wam do zobaczenia w kolejnych audiobookach. Hej!